No i dobra, i poszło. I teraz jak mi widać? Tylko tyle, bo już nagrywam. A nagrywam krótki taki filmik. Po prostu dlatego, że ludzie zaczęli się mnie pytać. Nie wiem, oczywiście po tych wszystkich różnych moich filmikach ludzie uznali, że ja chyba wiem coś więcej o przyszłości. Zaczęli się wszyscy pytać, a ja od razu odpowiadam, że ja bazuję tylko na swoich snach po prostu i w sumie sam w jakieś tam stuprocentowe przepowiednie nie wierzę w wykonaniu naszych pseudojasnowidzów, więc jak gdyby dla sprostowania powiem ogólnie o tej całej sytuacji na Ukrainie, bo oczywiście wszyscy już wiedzą, że Rosja zaatakowała Ukrainę, no i dzieje się tragedia. Więc tak jak wspomniałem, co wiedziałem wcześniej o Ukrainie, otóż trochę wiedziałem, bo tutaj zainteresowanych odsyłam do takiego pewnego filmiku. Myślę, że będzie mnie wyraźnie słychać. Otóż tutaj w tym miejscu, w tym pokoju, gdzie siedzę, w roku 2015, dokładnie 23 grudnia, nagrałem filmik krótki i w tym filmiku powiedziałem o 17 lutego i wymieniłem słowo kaźń. Powiedziałem to, co słyszałem w pewnym śnie i chodziło o to, że 17 lutego w Rosji, no w tym przypadku pewnie wyszło na pogranicze Rosji i Ukrainy, dokona się kaźń. Kaźń, słowo usłyszałem po rosyjsku, oczywiście znaczy to jakąś straszną tragedię i to był rok 2015. Ja oczywiście w tym filmiku myślałem, że to wszystko stanie się bardzo szybko, tam podałem rok chyba 2016. Oczywiście przyszło mi na to czekać w sumie 7 lat. W tym filmiku, o którym mówię, są pewne informacje takie, które do końca się nie sprawdziły. Trzeba wziąć poprawkę na to, bo mówię tam w tym filmie między innymi, że prezydentem Stanów Zjednoczonych będzie Hillary Clinton. Chodzi mi o to, że dawno temu, jeszcze w roku 2000, słyszałem we śnie, że kiedyś prezydentem Stanów Zjednoczonych będzie kobieta. Więc po prostu kiedy Hillary Clinton, jak to się mówi popularnie, wypłynęła, to się ucieszyłem, że oto sprawdza się mój sen i przepowiednia stało się inaczej. Ale jednak twierdzę na przyszłość, że prezydentem po Joe Bidenie będzie kobieta. To będzie ten moment, na którym czekam. I to jest a propos tego filmu. I teraz tak, już teraz ze świeższych przekazów Dokładnie w tym roku, dzień przed 17 lutego, przed tą całą kaźnią, 16 lutego, i to mam dowód, dokument na Facebooku siebie na profilu, 16 lutego w nocy, gdzieś tam po północy, jestem na Ukrainie we śnie, widzę przedszkole i lecą samoloty, tylko nie wiem dlaczego, z tych samolotów leciały kolorowe piłeczki. Tylko te piłeczki spowodowały to, że zburzyły przedszkole, tak mówiąc krótko. I okazało się, to mówiłem 16 lutego i oczywiście wpis taki był i oczywiście okazało się, że w tym dniu 16 lutego na Ukrainie ostrzelano przedszkole. Więc w sumie bym powiedział, że ten 16 jeszcze nie, ale 17 ja bym w ogóle przyjął jako początek wojny rosyjsko-ukraińskiej, jeśli można to nazwać wojną, bo to jest po prostu okupacja i zagłada narodu ukraińskiego. I tu od razu powiem takim ludziom, którzy szukają jakiegoś pocieszenia w tym wszystkim, bo Rosja, może nie sami ludzie, tam po prostu ci zwykli obywatele, ale ci, którzy nienawidzą Putina i generalnie jako Rosji, to wam powiem o takim jednym przekazie, gdzie pewna dziwna postać, ja już zaznajamiałem ludzi z tą dziwną postacią, ta postać powiedziała mi, że Rosji grozi zagłada. Takie coś. Nie wiem, o co chodzi. Domyślam się pewnych wariantów, łącznie z tym, że przyleci asteroida i pociągnie tam po całym kontynencie rosyjskim, po całej ziemi, nie wiem. Trudno zgadywać. Chodzi o to, że w tej chwili jest pytanie takie podstawowe, czy Rosja przejdzie przez Ukrainę i pójdzie dalej na zachód, czyli zaatakuje Polskę. To jest takie podstawowe w tej chwili pytanie. I teraz tak, chodzi mi o to, że nie mówiąc dat, nie wymieniając miast, przypomnę taki swój dawny już stary sen, on tam gdzieś już go dawno temu opowiadałem i opisywałem. Otóż pamiętam, śni mi się ogromna przestrzeń i powiem w tej chwili, że prawdopodobnie tylko tak, zawsze uprzedzam, że to nie jest wszystko na 100%. Ale śni mi się ogromna przestrzeń i ogromna dziura w ziemi. Ogromna jak boisko sportowe albo wręcz stadion. I z prawej strony stoi koło mnie no troszeczkę niższy, starszy mężczyzna, tak trochę w tym przypadku na szaro ubrany. Nie wiem, kim był. Ten mężczyzna pokazuje ręką swoim palcem na tą dziurę w ziemi ogromną i mówi do mnie po imieniu i mówi, słuchaj, mówi, od tej dziury zacznie się nowy porządek.
Takie coś. Ja, prawdę mówiąc, jeszcze później po tym śnie analizowałem go jakiś czas i tak właśnie mówiłem, dlaczego, myślałem sobie, dlaczego może dojść do takiej sytuacji, do takiej dziury. Pomyślałem pewnie o jakimś ataku nuklearnym, wręcz takie coś. I możecie wierzyć lub nie, ale 2-3 sekundy po tych moich rozmyślaniach dostaję jak gdyby taką odpowiedź czy podpowiedź, dosłownie takie coś. My wiemy o tym dziadostwie. Czyli sens jest taki w tym, że po prostu być może, że już wszelkie progi zostały przekroczone, że ludzie się nie szanują, że dziadostwo, czyli brud i smród w koło, plastyk w oceanach, trudno tu wliczać, ogólnie taki jest sens. Teraz jeszcze jest taka sprawa, że a propos snów, ja już też kilka razy wspominałem i być może, że inni ludzie też tak mają, że można mieć w snach pewne tak zwane stałe miejsca. Tak samo jak symbole typu kolor czerwony, coś się sprawdzi, tam takie jak kościół się śni jakaś sytuacja, to się ta sytuacja sprawdzi i takie różne przykłady można by mnożyć. Chodzi o to, że mam takie tak zwane stałe miejsca, gdzie jeśli mi się coś śni, to raczej na 100% takie coś się sprawdzi. I teraz tak, mówię w tej chwili jak gdyby z terytorium Częstochowy i od razu wspomnę, że wyobraźcie sobie na przykład, że nasza święta Jasna Góra znika z powierzchni ziemi. Niewyobrażalne, tak? Ale właśnie taki obrazek widziałem wiele lat temu. Spojrzałem od strony tak zwanego rynku biegańskiego. Co?
Bieluńskiego?
Nie, Biegańskiego. Od strony rynku, bo tu moja pani mi podpowiada, od rynku, od placu Biegańskiego, o w ten sposób. Tak, od placu Biegańskiego spojrzałem w lewo na zachód w stronę Jasnej Góry, która zawsze stoi tam, monolit taki ogromny. I w tym śnie po prostu tej Jasnej Góry nie było. I powiem wam, co widziałem. Widziałem ogromną konstrukcję, taką, tak jakby był położony w miejscu Jasnej Góry ogromny żółw. O, takie coś. Ogromny żółw, taki sarkofag. Więc nie wiem, czy jest możliwe, że działania wojenne przejdą kiedyś na ziemię polską, wcześniej czy później, i Jasna Góra zostanie zburzona. Tego na przykład nie wiem. Więc teraz powiem bardziej bliżej swojego miejsca zamieszkania, którego też oczywiście nie muszę tutaj wymieniać, po sąsiedzku z Częstochową.
Otóż takim dziwnym miejscem, które jeśli mi się coś śni, to zawsze się sprawdza, jest, nie wiem dlaczego, okolice sklepu monopolowego. Takie coś. I być może tylko jest jeszcze jedna zasada, że jeśli coś się pisze tak na Facebooku, przynajmniej w moim przypadku, nie należy tego kasować. Bo być może, że ci, którzy są ze mną od początku, kiedy założony był mój profil, czyli od roku 2012, być może, że ktoś zauważył i zapamiętał, jak pisałem, że widziałem czołgi na swoim osiedlu. Takie coś. I to też mnie dodatkowo straszy i oby się to nie sprawdziło. Ale teraz tak, a propos tej dziury w ziemi, o której powiedziałem, i dalej tej miejscowości i miejsca, gdzie mieszkam, tam jest taka szkoła podstawowa, dawna dwójka, nieważna ulica, i jest obok taki stary ryneczek. I ja we śnie pojawiłem się w tym miejscu koło tego ryneczku, twarzą jak gdyby na północny wschód. I zobaczyłem ogromny błysk. Błysk światła idący w moją stronę, w stronę mojej miejscowości. I raptem na drugi dzień, ale to już na żywo, wybrałem się na zakupy tam właśnie do pewnego sklepu i znalazłem się blisko tego miejsca, gdzie miałem ten sen o tym błysku. I teraz zacząłem sobie króciutko analizować, o co tu może chodzić, tak? Chociaż domyślam się, ale nie powiem wszystkiego, żeby nie straszyć, oczywiście. Ale o co chodzi? Tak jak już wcześniej powiedziałem, że coś mi się śniło i ktoś mi jak gdyby na pytanie daje odpowiedź, wtedy idąc i analizując, co może się wydarzyć, możecie wierzyć lub nie, usłyszałem takie coś, że odpowiedź jest na czole aparatu. Dokładnie takie coś. Więc jeśli na czole aparatu, to ja pomyślałem o swoim aparacie fotograficznym, który mam, nie jest on wysokiej klasy specjalnie, jest to aparat Sony i tylko o to chodzi, że ja go kupiłem i specjalnie mu się nie przyglądałem, co tam na tym aparacie jest napisane, uznając, że w ogóle to nie jest istotne, tak? Ale tu mnie bardzo wszystko zafrapowało, zainteresowało. Szybciutko wróciłem do domu i pierwsze co zrobiłem, wziąłem aparat do rąk. I analizuję dalej. Jeśli odpowiedź jest na czole aparatu, no to gdzieś z przodu i u góry. I przeczytałem to i się wystraszyłem, bo ni mniej, ni więcej na czole tego aparatu, dosłownie tak ktoś powiedział, gdzieś tam z tamtej strony, był i jest napis CyberShot. Tłumacząc to, to jest jak gdyby cybernetyczny strzał.
Takie dziwne zdarzenie, ale prawdziwe. I teraz jeszcze znowu bliżej, już w ogóle totalnie, stuprocentowo bliżej swojego miejsca zamieszkania. Nawet jeśli będą słuchać to ludzie, którzy mieszkają w tym miejscu i znają mnie, też nie muszą się bać, bo ja mówię, że sny nie zawsze się sprawdzają. Ale blok mój mieszkalny, w którym jestem, widziałem już dawno temu mocno ostrzelany. Tak to wygląda. I teraz jeszcze taka jedna ciekawostka a propos tych stałych miejsc. Jest u mnie w miejscowości kościół i taki długi ciąg miejsca, którym dawno temu do pewnej starej huty prowadzone szły tory. Tam pociągami, wagonami był dostarczany towar do tej huty i oczywiście tory są już dawno historią. Ale dlaczego to mówię? Bo tuż koło tego kościoła i blisko tych torów, których już teraz nie ma, znowu przypomina mi się sen. I ja stoję tam, ale jakby jako mały chłopiec. I leci od północy samolot. A ja jako dziecko, chyba większość, kto to pamięta i pamięta te słowa typu panie pilocie, dziura w samolocie, ja w tym śnie tak trochę naiwnie te słowa powtórzyłem. Ale to nie był wesoły samolot, to był samolot z ogromnym rykiem, szary, wojskowy i ja po prostu, kiedy się obudziłem, wiedziałem, że coś przyleci z północy do Polski, coś strasznego. I ten sen, jak gdyby pociągając obrazek po tych torach, ten sen po prostu był przedłużony. Tam dalej z prawej strony część bloków, gdzie taka mała dzielnica, w sumie mogę powiedzieć, nazywa się Ostrowy. Ja jak gdyby w tym śnie szybciutko, nie wiem, czy duszą, czy ciałem astralnym pogoniłem za tym samolotem. I teraz jaki zobaczyłem obrazek. Ten samolot zawisł nad tymi blokami. Z tego samolotu wysunęła się lina. Na tej linie była taka ogromna metalowa kula, być może ważąca 2 tony, 5 ton. Ta kula została rozbujana w tym śnie przez ten samolot i zaczęła burzyć, demolować te bloki. I w tym momencie, jak gdyby w tym samolocie były ogromne głośniki i ja z tych głośników usłyszałem wyraźnie po polsku słowa, że to się dzieje w ramach upomnienia. Tyle ze snów. A teraz w tej chwili oczywiście oglądamy telewizor, tylko głos jest wyłączony, żeby nie robić reklamy w żaden sposób czy coś. Ale wam spróbuję skrócić to, co w tej chwili oglądam w języku rosyjskim przede wszystkim, bo to mnie interesuje. Powiem krótko tylko tak, co mówią ludzie po rosyjsku.
Mówią takie słowa. Putin, skatina, ty nie umriesz, ty zdochniesz. No i to jest puenta tego mojego filmu. Pozostaje tylko jeszcze się modlić, żeby się to dziadostwo nie rozszerzyło. No i to wszystko. Wszystkich na razie pozdrawiam i do kolejnego usłyszenia.